Mamy dwie długości śrub, zaraz wytłumaczę, o co chodzi z drugą. Na razie sobie przyczepię to na pierwszą, krótszą śrubę. Wystarczy lekko wkręcić śrubę, ustawić sobie to na takiej wysokości, jaka nam odpowiada, wsunąć płytkę tak, żeby pasowała na samym środku naszego aparatu. Dokręcić to narzędziem, które dostajemy w zestawie. I teraz jeśli chodzi o przyczepienie tego do góry aparatu, mamy w zestawie takie drobne narzędzie, którym jesteśmy w stanie sobie podważyć kółko, które przytrzymuje cały system od góry. Swoją drogą super sprawa, żeby nie łamać sobie paznokci za każdym razem, kiedy zmieniamy na przykład ten system z aparatu na aparat. Zaczepiamy, przekładamy paseczek przez to kółeczko i zapinamy na rozmiarze, który nam tutaj pasuje. Jest kilka numerów, żeby mieć po prostu mniej lub więcej miejsca. Dzięki czemu mamy taką sytuację, gdzie możemy sobie spokojnie włożyć 2 lub 3 palce do aparatu i w totalnie bezpieczny sposób nam to po prostu wisi na tych palcach, dzięki czemu bez problemu możemy wygodnie robić zdjęcia, nie bojąc się, że nam to ucieknie. Co jest istotne, zawsze mi przeszkadzało, na przykład jeśli mieliśmy taki duży pasek, który zahaczamy na nadgarstek, czy też tym gorzej właśnie pasek na szyi. Także to jest moim zdaniem idealne rozwiązanie. W tym momencie, przez to, że z tym aparatem nieczęsto tego używałem, jest troszeczkę za duże, wystarczy przesunąć ten system i trochę to zwęzić, bo tutaj troszeczkę czuć odrobinę luzu, ale tak czy tak, bez najmniejszego problemu i do małych aparatów, i do dużych aparatów to się sprawdzi.